Witam Was bardzo serdecznie. Tak jak po tytule ogłaszam konkurs. W tej chwili y, tu mam tasiemkę, szpileczki, styropian. Ogłaszam konkursy. Do wygrania będą takie oto bombki. Będę chciała jak najszybciej właśnie ten konkurs teraz dla Was zrobić. I będą zdrapki do wygrania. Konkurs będzie dla osób pełnoletnich, bo wiadomo, zdrapki, tak samo bombeczki. One tutaj są ze szpilkami, a więc ten konkurs nie jest dla dzieci, niestety, tylko dla osób pełnoletnich. Wystarczy w komentarzu napisać tysiąc dwieście subskrypcji. Wtedy będę wiedziała, że ta osoba jest zainteresowana tym konkursem. Jakiś będzie to też właśnie miks zdrapkowy do wygrania, takie bombeczki. Właśnie w tej chwili robię różne kolorki. Jak ktoś jest zainteresowany, pisze w komentarzu tysiąc dwieście subskrypcji. Jak wpadnie to tysiąc dwieście subskrypcji, to wtedy zrobię losowanie. Do następnego.